Szanowni Państwo, mija rok naszej ciężkiej pracy. W ciągu tego roku agencja wpompowała w polską gospodarkę ponad trzydzieści miliardów złotych. Kampania dwa tysiące piętnasty, która została zakończona sukcesem, to jest około szesnastu miliardów złotych przy wielu problemach. Wypłaciliśmy zaliczki, co nigdy się nie udało zrealizować nikomu, około dziesięciu miliardów złotych. I ogłosiliśmy program prowów, programów rozwoju obszarów wiejskich na kwotę około ośmiu miliardów złotych, czternaście naborów. Szanowni Państwo, to już za nami, ale przed nami następny rok, rok dwa tysiące siedemnasty. Agencja będzie ogłaszać pozostałe nabory. Oczywiście przyspieszamy. Program rozwoju obszarów wiejskich musi być jak najszybciej konsumowany. Ten program jest dedykowany dla rolników, dla samorządów jako działania delegowane, jak i również dla firm współpracujących z rolnictwem. Bardzo proszę o zapoznanie się z tym programem, ponieważ jest na stronach agencji, jak i na stronach Ministerstwa Rolnictwa.